Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest środa, czwarty dzień czerwca 2025 roku. Słońce wzeszło o 4:28, a zajdzie o 20:53. Imieniny obchodzą Karol, Franciszek i Helga. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień wolności i praw obywatelskich. Motto na dziś? Żaba ze studni nie wie, co to ocean. Stare przysłowie japońskie. 540. wydanie codziennika motywacyjnego. Siadamy wygodnie, zapinamy pasy i jak codziennie. Dziś odcinek o afirmacjach, a raczej o wzmacniaczu afirmacji. O czymś, co będzie absolutnym game changerem dla tych, którzy afirmują, którzy doznali mocy afirmacji, zdają sobie sprawę, że owe afirmacje działają. Ale dziś metoda, która będzie rewolucją we wszystkim tym, co afirmujesz. Naprawdę. Wiesz, że afirmacje to potężne narzędzie. To pozytywne stwierdzenie, które ma za zadanie trafić do twojej podświadomości, żeby ją nakarmić. A jeżeli dasz temu swoją uwagę, wiarę, poczujesz ekscytację, to zmienia się wszystko. W nocy afirmacji, w każdy piątek o 23 afirmujemy. Ale jest jeden skill, jeden patent, jedna metoda, która powoduje, że afirmacje nie są zwykłymi pozytywnymi zdaniami. Jest to TNT dla afirmacji, jest to trotyl, jest to coś nie do wiary, co się wydarza. Działa zawsze. Ja stosuję od wielu, wielu lat. Z jakiegoś niewiadomego powodu nie powiedziałem ci o tym wcześniej. Nie wiem dlaczego. Wydawało mi się to tak naturalne i tak normalne, że o tym po prostu nie powiedziałem. I uświadomiła mi to moja koleżanka, bo jak rozmawiałem z nią na temat afirmowania, właśnie sprawa zeszła na to, co ci za chwilę opowiem. I ona mówi, kurde, dlaczego tego nie ma w nocy afirmacji? Dlaczego tego nie było jeszcze w żadnym codzienniku? Anka, więc niech się stanie. Tajemnica afirmowania tkwi w zakończeniu afirmacji. Tak dobrze słyszysz. Wyobraź sobie afirmację. Jestem bogaty albo bogata. Brzmi super, nie? No bo kto z nas nie chce być bogaty albo bogata? Ale co jeśli dodasz jej supermocy? Co jeśli sprawisz, że twój umysł wprost zaleje fala przekonania, że to już się dzieje? Dziś odkryję 4 magiczne frazy, które zmienią twoje afirmacje w niepowstrzymane rakiety. Posłuchaj, pierwsza z nich. Mówisz afirmację. Jestem bogaty, bogata. I dodajesz, możesz w myślach, możesz na głos. I tak właśnie jest. Albo jestem bogaty, bogata.
Wierzę w to głęboko. Albo trzecia, jestem bogaty, bogata i dodajesz, dziś to potwierdzam. Albo jestem bogaty, bogata, to moja codzienność. Zmienia się wszystko. My jako ludzie lubimy potwierdzenia. Zobacz, jak coś robisz i lubisz, jak ci coś wychodzi, jak sprawdzisz, na przykład, nie wiem, strzelam, pieczesz sernik i robisz to po raz pierwszy i ten sernik za pierwszym razem ci się uda, wyjdzie, nie będzie zakalca, wszyscy powiedzą, kurczę, super sernik. Masz potwierdzenie następnym razem, robiąc ów sernik, że dany sernik jest smaczny i smakuje i robisz go z większym zaangażowaniem i przekonaniem. To oczywiście empiryka, doświadczenie czegoś, co robisz w swoim życiu, co produkujesz, co wytwarzasz i coś, co oceniają inni ludzie. Z ludzką podświadomością jest trochę inaczej. No bo zobacz, jeżeli teraz nie jesteś bogaty, bogata, a afirmujesz, powtarzasz te pozytywne stwierdzenie jestem bogaty, bogata. Oczywiście możesz dodać w co, bo tutaj też mieści się pewna pułapka. Można być bogatym w doświadczenia, można być bogatym w przeżycia, można być bogatym w pierdylion różnych rzeczy, ale jeżeli jestem bogata w zasób finansowy, bogata i tak właśnie jest, zmienia się wszystko. To trafia do twojej podświadomości, a podświadomość, jak wiesz, nie dyskutuje z faktami. To samo twój racjonalny umysł. No bo zobacz, jak stajesz przed wanną pełną wody i jak będziesz miała albo miał pomysł, żeby do niej wejść, to stwierdzasz, że za chwilę będę mokry, mokra, nie? Jak wejdę do tej wody. Tutaj nie ma dyskusji. Jest to stwierdzenie faktu, że jeżeli władujesz swoją szanowną do wanny wypełnionej wodą, to za chwilę twoje ciało albo ubranie, które masz na sobie, zamoczy się. Z faktami podświadomość nie dyskutuje. Tym bardziej twój racjonalny umysł. A zauważ, że na samym początku w procesie afirmowania angażujesz swój racjonalny umysł do procesu afirmowania. No bo najpierw wymyślasz w umyśle afirmację, którą powtórzysz, potem nadajesz jej jakiegoś znaczenia, czyli twój umysł gdzieś ją zakotwicza do czegoś. Jestem bogata, bogaty w coś tam, w zasób finansowy, w złoto, pieniądze, w miłość i te wszystkie inne rzeczy. I potwierdzenie. I tak właśnie jest. Cztery frazy, które są TNT, które są wzbogaconym uranem napędzającym twoje afirmacje. Pierwsza, i tak właśnie jest. Druga, wierzę w to głęboko. Trzecia, dziś to potwierdzam. Czwarta, to moja codzienność. A teraz informacja dla wszystkich tych, którzy poszukują w tym podstępu. Zobacz, dlaczego to ma działać? Wiele osób mi to zadało pytanie. Jak mówiłem im o tych czterech frazach, które wzmacniają afirmacje. Dlaczego, łysy, ale że co? Że ja se dopowiem tam na końcu afirmacji i już będzie lepiej, szybciej, bardziej wydajnie? Słuchaj, Zwiększona wiarygodność to coś, co dla twojego świadomego umysłu, a zarazem dla twojej podświadomości jest naprawdę kluczem do tego, żeby nie dorabiać zbytnich teorii do tego, co się wydarza w danej afirmacji. Kiedy dodajesz na przykład i tak właśnie jest, lub w to wierzę głęboko, albo cokolwiek innego, co ci potwierdza z tych czterech fraz, które ci podałem, wysyłasz sygnał do swojego podświadomego umysłu, to nie jest tylko życzenie. To jest fakt. A z faktami, jak już ci powiedziałem, ani racjonalny umysł, ani podświadomość zazwyczaj nie dyskutują. No bo oczywiście w całym gronie 70 paru tysięcy ludzi na kanale Mediteusz znajdą się ci, którzy będą ową teorię chcieli podważyć, ale to już inna para kaloszy. Aktywacja energii działania. To jest coś, z czego nie zdaję sobie sprawę, afirmując 99% afirmujących. Zobacz, jeżeli afirmujesz i traktujesz każdą z afirmacji li i wyłącznie jak jakieś pozytywne zdanie, to równie dobrze możesz powtarzać numer rejestracyjny swojego samochodu, albo napis, jaki masz napisany na t-shircie, albo hasło reklamowe PKO czy tam jakiegokolwiek innego banku. Nie zmieni to absolutnie nic. Ale w momencie, kiedy czujesz ekscytację, która dotyczy afirmacji, jeżeli czujesz coś, co cię nakręca do tego, że na przykład jeżeli jesteś bogaty, bogata w zasób finansowy, szczęśliwy, szczęśliwa, masz miłość, na którą czekasz, albo różne inne sytuacje, które afirmujesz, aktywuje się energia do działania. Dlaczego? Dlatego, że nasze organizmy, nasze świadome i podświadome umysły, nasze jaźni potrzebują informacji w postaci ekscytacji, emocji. Zobacz, nasze żyćko całe oparte jest na emocjach. Naprawdę, jak się nad tym zastanowisz, twoje całe życie od A do Z oparte jest na jakiejś emocji. Albo na szczęściu, zadowoleniu, albo na ekscytacji, albo na wkurwie, albo na rozczarowaniu, albo na złości, albo na dziesiątkach innych emocji, które w nas buzują. Emocja to aktywator wielu stanów w naszym życiu. Dobrego samopoczucia, złego, szczęścia, nieszczęścia i wszystkich tych rzeczy, które wpływają na nas ludzi. Te cztery magiczne frazy to również bardzo szybki dostęp do podświadomości. Nasza podświadomość jest jak potężny komputer, który przyjmuje instrukcje. Instrukcje, które zostają wrzucane do niego. Czyli to, co programujesz i dajesz swojej podświadomości, to staje się twoją rzeczywistością. I na ten temat pisali już naprawdę wielcy psycholodzy. Pisali o tym wielcy guru, nauczyciele, coache rozwoju osobistego, wszyscy. Od A do Z, jak weźmiesz 10 książek z tak zwanej rozwojowej bańki, idę o 100 tysięcy dolarów w drobnych monetach, że było tam stwierdzenie, iż nasz ludzki umysł jest komputerem i odtwarza programy, które zostały do niego wrzucone. Koniec, kropka.
Kreowanie nowej rzeczywistości to również nierozerwalny fakt, który wiąże się z tymi czterema frazami, o których ci mówiłem. Zobacz, całkowicie inaczej zaczynasz postrzegać sytuację, która do ciebie przychodzi z daną afirmacją, czyli bogactwo, miłość, cel, plan, opuszczenie deficytu, zdrowie, polepszenie zdrowia i to wszystko, czego dotyczą afirmacje, w momencie, kiedy dodasz frazę i kiedy uświadomisz sobie, że to pozytywne stwierdzenie z tą frazą, którą dodana została przez ciebie na końcu, wpływa na twoją rzeczywistość. To jest dokładnie case z wanną. Twoja rzeczywistość, stojąc przed wanną wypełnioną wodą w ubraniu, jest taka, że jesteś suchy, sucha. Ale jeżeli zadecydujesz w swoim świadomym umyśle, że oto swoje ciało włożysz do rzeczonej wody, to będziesz mokra, mokry. Staje się to twoją rzeczywistością w momencie, kiedy wykonujesz ten ruch, czyli twoje ciało ląduje z posadzki przed wanną do wanny wody. Proste, prawda? Raz jeszcze zanotuj te frazy i weź je na zawsze. Dodawaj jej do każdej afirmacji ever, jaką kiedykolwiek i gdziekolwiek będziesz powtarzał, powtarzała. Ale zważ na jedno uwagę. Na to, żeby nigdy pod żadnym pozorem nie klepać tylko li i wyłącznie afirmacji, tylko żeby je powtarzać z ekscytacją, zaangażowaniem i tymi wszystkimi ładnymi rzeczami, dodając: i tak właśnie jest. Wierzę w to głęboko. Dziś to potwierdzam, albo to moja rzeczywistość. To jest absolutny game changer ever. Dla wszystkich, którzy afirmują zadanie. Afirmujemy przez 7 dni, dodając owe frazy na końcu, a potem mediteusz@gmail.com. Będę miał prezenty dla tych, którzy maile napiszą bez wyjątku. Czy działa, czy też nie działa. Czy ktoś sprawdził, czy mnie chciał, że tak powiem, oszukać. Ale jeszcze jeden patencik, który będzie dla tych, którzy lubią jeszcze lepiej, jeszcze więcej, jeszcze dokładniej i to zwiększa dużo i jeszcze więcej prawdopodobieństwo o tym, że dana afirmacja odpali. Zobacz, zrób pewne doświadczenie. Zamiast jestem pewna albo pewien siebie, powiedz jestem pewna, pewien siebie i tak właśnie jest. I możesz w umyśle dodać, czuję to w każdej komórce mojego ciała. To moja prawda. Poczuj tę różnicę. To już jest nie tylko myśl, ale także deklaracja, która wibruje w twoim umyśle, w twojej podświadomości. Albo zamiast przyciągam obfitość finansową. Kurczę, afirmacja wyświechtana jak tatarskie siodło. Powiedz, przyciągam obfitość finansową. Wierzę w to głęboko. Pieniądze płyną do mnie z łatwością, radością, z otwartym sercem jestem gotowy, gotowa na obfitość.
Zmienia się absolutnie wszystko. Albo zobacz, wszyscy ci, którzy afirmują zdrowie. Jestem zdrowy, zdrowa i pełna, pełen energii. Powiedz, jestem zdrowy albo zdrowa i pełna, pełen energii. Dziś to potwierdzam. Moje ciało jest świątynią zdrowia, a ja tryskam witalnością. Tak właśnie jest. To są absolutne game changery. Ja przeglądałem YouTube'a w tym celu dziś rano, przed nagraniem tego codziennika motywacyjnego i zastanawiałem się, mój Boże cyfrowy, łysy, dlaczego nikt jeszcze o tym nie powiedział? Dlaczego? Skąd ja mam ten patent w ogóle? Jak ja się dowiedziałem? To krótka opowieść na zakończenie. Lat temu 30, w roku 95 albo 4, nie pamiętam, kiedy moje losy splotły się z losami Lecha Emfazego Stefańskiego, rozmawialiśmy w studiu eksperymentalnym Polskiego Radia na temat afirmacji, bo ja wtedy byłem urzeczony. Wyczytałem bodaj w Nie z tej ziemi, taki miesięcznik kiedyś wychodził, że są stwierdzenia, które nazwane zostały afirmacjami, pozytywne zdania. I opowiedziałem to Lechowi. On był dla mnie wtedy wielkim guru, on był wtedy dla mnie wielkim kimś, kto wydawał mi się tak ogromny jak ohoho, jak Mount Everest. I on mówi, słuchaj, a co by było gdyby? I opowiedział mi o owych czterech frazach. I na początku mówię, kurde, przecież to bez sensu. Najpierw wrzucam jakieś pozytywne stwierdzenie, a potem co? A potem Lech powiedział, to stwierdzenie potrzebuje paliwa. To stwierdzenie potrzebuje uwiarygodnienia. To stwierdzenie potrzebuje emocji. To stwierdzenie potrzebuje faktu. Wtedy w moim niełysym, no bo akcja dzieje się 30 lat temu, łbie, eksplodowało olśnienie. Oczywiście, jak to młody człowiek, jak większość z nas, natychmiast, natychmiast powiedziałem, sprawdzam. I wiesz co? I zrobiłem dokładnie to samo, co zrobi dziś 99% słuchaczy i słuchawek tego kanału. Wiesz, co zrobi? Nie będzie afirmowało na małe rzeczy, na drobne sprawki, żeby sobie sprawdzić. Tylko wielu, jestem przekonany, wytoczy działo, tak jak ja zrobiłem lat temu 30. I to działo wystrzeliło. I jakie było moje wielkie zdziwienie, że to przyniosło oczekiwany rezultat. I jak to zawsze w życiu moim bywa, minął miesiąc czy dwa i znowu mieliśmy jakieś nagranie ze Stefańskim. Ja mu opowiedziałem o tej całej sytuacji z wielką ekscytacją, podnieceniem, w ogóle o, to ja mało co nie wybuchłem. I pamiętam jak dziś Stefańskiego siedzącego na korytarzu w Polskim Radiu na parapecie. I ja mu mówię, ja tam się w ogóle naginam, ja mu opowiadam, gestykuluję, jestem tak zajarany jak normalnie żem za Nerona. A on mówi, no, tak to działa. Weź ode mnie proszę te cztery frazy na całe życie. Za każdym razem, kiedy będziesz afirmował, afirmowała, zapamiętaj je, naprawdę nie trudno, to są cztery zdania. Zapamiętaj i weź je na zawsze. Na zawsze niech będą obecne w twoim umyśle, niech zawsze będą przyklejone do afirmacji, którą powtarzasz. Te frazy to: i tak właśnie jest. Wierzę w to głęboko. Dziś to potwierdzam i to moja codzienność. A teraz na same zakończenie zróbmy pewien mały eksperyment. Usiądź bardzo wygodnie, zamknij oczy i powtórz za mną. Każdego dnia, pod każdym względem jest lepiej, lepiej i lepiej. Wierzę w to głęboko. Kawowiczem z buycoffee.to/mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Do samiutkiej, do samiutkiej gleby ukłony zasyłam. Jesteście naprawdę najcudowniejsi. A teraz garść informacji, bo dzieje się naprawdę tyle, że to jest szok. Książki Feng Shui praktycznie wszystkie wyszły. Z tego co wiem, w 3 czy 4 rzutach wyszła zagranica cała. W ogóle nie mówię wam, mam alergię. Ja muszę sobie jakiś antypoczt kupić, żeby się tym smarować. Oczywiście teraz zrobiłem małą manipulację i dokonałem cesji tego niecnego procederu wysyłania paczek pocztą polską na Adę i na Ankę. Sorry dziewczyny, musiałem. Znaczy nie musiałem, ale nie miałem czasu. Każde wytłumaczenie jest dobre. Wielka Księga Dobrostanu już wydrukowana. W piątek albo w poniedziałek, wszystko zależy od pana paleciarza kuriera, który będzie jechał do mnie z wielkimi paletami, będzie u mnie w magazynie. Rozpruwamy paletę w paczki i wyjeżdża do was. Jeżeli ktoś, kto kupił Księgę Dobrostanów, nie dostał e-booka, cześć@mediteusz.pl. Bardzo, ale to was bardzo proszę o informację. Jest naprawdę sztos. Jeszcze info od Ady. Cały czas uzupełniamy ilustrowany mudrarz współczesny na vod.mediteusz.pl. I jest jedna mina, bo większość ludzi nie chce tego zauważyć. Słuchajcie, tam są takie czarne prostokąty z czapką taką, z takim biretem, nie? Studenckim. To, że tam nic nie ma na tym obrazku, nie oznacza, że nie ma pod spodem. Należy w to kliknąć. Codziennie albo co 2 dni Ada to dodaje 2 mudry, żeby nie było takiej sytuacji, bo to jest tak. My dodajemy mudry i wszyscy i serwer jest zawieszony. Znalazłem chyba też rozwiązanie, co zrobić, żeby wymiksować się z tej platformy VOD, która kosztuje naprawdę dochód narodowy Etiopii brutto i działa tak, jak działa, czyli zawiesza się, coś tam nie funguje tak, jak trzeba, ktoś nie może się zalogować 500 razy, pisze do Ady maila, ja się loguję, okazuje się, że się daje. No więc tak. I jeszcze jedno ogłoszenie na koniec. Ja mam naprawdę straszną prośbę do was z całej siły. Ja już nawet nie wiem, jak mam powiedzieć. Słuchajcie, jak kupujecie coś w sklepie wiedzamediteusz.pl i wpisujecie swój adres e-mail, Naprawdę, powtarzałem to wczoraj, powtórzę raz jeszcze, bo dziś Ada znowu przysłała mi 11 takich maili. Naprawdę, zajebistą różnicę dla systemu robi. Czy ty zrobisz anna.kowalska@wp.pl czy anna.kowalska@wp.jp.pl. Naprawdę, zajebistą różnicę dla systemu robi Gmail vis Gmail. Naprawdę wielką różnicę robi o2.pl od o2.jp albo nl. Zwracaj pilną uwagę. To samo, jeszcze jedna informacja. Jeżeli kupujesz coś w sklepie i wybierasz przesyłkę paczkomatową i podajesz numer zagraniczny niepolski, InPost nie przyjmuje takich przesyłek, czyli system nie generuje etykiety. Bardzo, bardzo proszę, zwróćcie na to uwagę. I słuchajcie, jeszcze jedna informacja, bo to będzie kurczę absolutny sztos. Kontaktowałem się z moimi znajomymi od relaksacji i z Instytutem Umysłu i już udało mi się prawdopodobnie doprowadzić do końca pewien program, który się będzie nazywał Mentalny Bezpiecznik. Mentalny Bezpiecznik będzie opublikowany bodaj na początku przyszłego tygodnia. Będzie dostępny w sklepie wiedzamediteusz.pl. Będzie też jedna z tych wyjętych nagrań będzie na YouTubie. I będzie to taki zestaw skróconego Schulza, skróconego Jacobsona, miks tychże dwóch, pełnej wersji Jacobsona, pełnej wersji Schulza i jeszcze dwóch dodatkowych nagrań. Udało mi się, bo walczyłem o to przez chwilę długą, to tak naprawdę chodziło o pewne licencyjne sprawy, ale udało się, mam, więc w przyszłym tygodniu, bodaj w poniedziałek albo w niedzielę w nocy, trudno mi powiedzieć, jak się chłopcy wyrobią ze składaniem tego, będzie dostępne. To naprawdę sztos. Ja zauważyłem, że odkąd zacząłem trąbić na lewo i prawo o Jacobsonie i o Schulzu, czyli o tych dwóch kanonicznych programach relaksacyjnych, w wielu ludzkich życiach zaczęło się dużo zmieniać. I to nie jest czcze gadanie, że łysy sobie odpalił mikrofon i teraz se powie, jaki jest zajebisty, no bo dostaję bardzo dużo maili od ludzi, którzy nie znali ani Jacobsona, ani Schulza, którzy z jakiegoś powodu gdzieś w przestrzeni internetu trafili na ten kanał, czy do tabletek zmian, czy do codziennika i zaczęli stosować, bo potraktowali to jako ostatnia deska ratunku, jako ostatni próg, ostatni krok przed czymś, co nie będzie działało dla ich dobrostanów. I wczoraj dostałem, tylko i jedynie wczoraj, 3 takie maile, które aż sobie wydrukowałem i aż sobie schowałem do segregatora, że będę pokazywał wnukom. O tym, jak Jacobson i Schulz przyniósł dobrostan trzem paniom, bo to były panie. Jedna z pań, Ewa, Ewa z Warszawy, nie spała 27 lat. Czy dajecie wiarę? Nie spała 3 dekady.
Dla mnie jest to nie do pomyślenia. Dla faceta, który zasypia między pionem a poduszką, jest to w ogóle, wiesz, nie do ogarnięcia. Cierpiała na ultra bezsenność. Jedno, co ją kładło do łóżka, to była chemia, czyli bardzo silne środki nasenne, które powodowały następnego dnia, że przez kilka godzin czuła się jak przysłowiowe nie powiem co. I Ewa trafiła na kanał Mediteusz i zaczęła stosować Jacobsona i Schulza wymiennie. Na początku, bo co mogę robić, jak nie śpię? I tak nie śpię, to co mogę sobie zrobić? I zaczęła to stosować. I wiesz, co się wydarzyło? Po 14 dniach Ewa wstała w niedzielę w tym tygodniu i napisała do mnie maila, że pierwszy raz prawie od 3 dekad spała od godziny 22 do godziny 7 rano, mając piękne sny. Mało tego, zasnęła w połowie programu autogennego. To coś nie do wiary. I takich maili jest naprawdę dziesiątki. Ja jestem ultraorędownikiem Jacobsona, Schulza i ich skróconych wersji. I jak życie potwierdza? Wczoraj spotkałem się z moim kolegą Cezarem. Cezary jest wykładowcą, fizjoterapeutą, uczy innych ludzi fizjoterapii, czyli masażu, tych wszystkich innych rzeczy, które zapewniają sprawność innym ludziom w jakichś deficytach ruchowych. I wiesz co? I ja nie wiem, jak to działa w moim życiu i nie chcę wiedzieć, nie chcę w to wnikać. I przychodzi do mnie Czarek, spotykamy się na stacji benzynowej. Ja mam tak często, albo galerię, albo stację, nie wiem z jakiego powodu, ale z tego to wiem, bo mieszkamy blisko. I mówi, słuchaj, dobrze, że cię widzę, miałem do ciebie dzwonić. Czy ty możesz nagrać Schulza i Jacobsona raz jeszcze dla studentów? I ja się zacząłem śmiać w głos. Wiesz dlaczego? Bo spotkałem się z nim na stacji BP, no, to nie reklama, na stacji benzynowej, kiedy to wracałem z nagrania Jacobsona i Schulza. No to tyle. Wszystkiego dobrego, dziewczynki i chłopcy. Kłaniam się nisko do samej ziemi. Słyszymy się jutro o godzinie 6 rano. Tabletek nie ma, bo ja pakuję. Naprawdę będzie pani nowa od poniedziałku. Już ja nie będę pakował, więc będę robił inne rzeczy. Nisko się kłaniam do samej ziemi. Jesteście najcudowniejsi. Pa.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.